Dobra widzowie, my oczywiście plan nadal na planie Królów Żyta, oczywiście wyłapaliśmy tutaj pręcika. W ogóle pręcik, tak zapytam, bo mówisz, ty, no mały, no kto nie pyta, ten nie błądzi.
Pytaj, mały, pytaj. No, albo błądzi.
No, <laughs> wie błądzi.
Teraz lepiej nawigację mieć, wiesz co nie?
No. A w ogóle tak się zapytam, jak śpiewasz na tych koncertach, tak wiesz, dziewuchy piszczą i w ogóle stanikami, co masz takiego coverka najlepszego, którego tam zanucisz?
No pytaj, pytaj. No. Wiesz, ja już jestem na takim w takim stopniu jakby kariery, że robię swoje hity, nie?
No. No.
Zakręcona,
No. Zaliczona?
zakręcona, zaliczona, płoną, płoną serca, ja jestem macho, płoną, płoną serca, letnia miłość nas ogarnia, znasz?
A. Płoną, płoną serca.
Kojarzysz?
Kojarzę go, no?
No, no widzisz, no bo to jest hit.
Zakręciłem koło takiej jednej się ostatnio.
No to wiesz, no robi się te hity, no a coverki no też kiedyś śpiewałem, no to James Bond, ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, czy pani puszcza się?
No. No. No.
Fajne to.
O, to puszcza się, tam podoba.
Czy pani puszcza się? Ta podoba. Ha, ha, ha! Oj wiesz, no to jest takie, wiesz, opuszczy, nie?
A? O, puszczę, no.
O naturze, no. No tak, no tak, no.
Pani puszcza się, to jest fajny coverek. To akurat jest, i to stary już coverek, bo to już kawał życia przeszło.
No tak, no tak.
No, ale czyli tak trochę siedziałem. A tak na koncerciki to jeździsz trochę, tak mówię.
No się jeździ, no wiesz, no zależy od sezonu, ale no to się zrobi te 100 koncercików, nie?
No. O to taki trochę?
No wiesz, no.
To Zenek mi robi ostatnio Zenek.
Zenek teraz mniej, bo tam w Disco Polo Star w tym, tam robi te, w tej telewizji.
A, no tak, bo tam poszedł. Te wywiady robi.
Też mnie chcieli, ale mówię, no ja nie mam teraz czasu i wiesz, nie poszedłem tam.
No. A mi też mówili, idź za tym pokaz tym boysom i tym innym Millerom.
Nie, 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 to wiesz, może my zrobimy kiedyś swój taki teleturniej, nie?
No, no.
I my będziemy w jury, a i będą przyjechać na przykład dziewuchy, o ej, z Krzysiu.
No. O! O!
O, i do teledysku dziewuchy i będziemy oceniać, nie?
Idziemy. No. No.
I czerwony guzik albo zielony, no, przechodzisz dalej, nie?
No. No i tak w ogóle sobie tam działasz, mówisz, że tak jeździ na te koncerty, planujesz.
No działa, słuchaj, Krzysiu, no ja wiem, że ty też byś chciał trochę tak to wejść w to disco polo, nie?
No chciałbym tak z tobą popić te 5 minut.
Te 5 minut to...
Te 5 minut na scenie, nie?
No trochę tutaj już, ja już znam z Kolima, a ty?
No też kojarzę, no.
No, a znasz to?
Która jest pijana, no i buja się po klubach.
Temperatura jest pijana i buja się po klubach. Ta la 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 la.
La, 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 coś tam kojarzę. Nawet coś tam się biło to, nie?
No jest, Skolimku jest, no.
No. No ale widzisz, to co działa.
No i dobre motorki przede wszystkim, nie?
No.
Stara dobra motoryzacja, fajne dziewczyny, zadbane, najlepiej takie dojrzałe.
No. Takie po 30.
Najlepiej, bo one już wiedzą co, do czego i jak, po co, jak i wtedy i gdzie.
No. No. No.
No i polonezik, wiesz, no to by też trzeba jakieś autko i tą kamizeleczkę, co ci sprzedałem, to złotko sobie musisz dorobić pagony, to będziesz, wiesz, wyglądał jak...
I. No, no, no. No, no. Taki James Bond.
O, coś w tym.
James Bond.
Jeszcze okulary musisz sobie kupić, dobry.
Okulary do pary.
No, ja ci załatwię, ty sobie nie kupuj. Ja ci załatwię takie lepsze, no, ja ci załatwię.
Takie z Francji czy z Włoch?
Dobre okulary to się kupuje w Szwajcarii, wiesz?
A, szwajcarskie.
No, tak, Szwajcarii.
Jak szwajcarskie w zegarku.
Będziesz miał takie, że wiesz, ale to też musisz trochę odłożyć.
Że mucha nie siada. Disco Frodo znowu tutaj wrócił do Królów Żyta, jestem tu z chłopakami znowu, z prętem ogólnie coś tam majstrujemy tu, żeby coś stworzyć, jakiś zespół może coś stworzymy, może to będzie takie duo, trio spoko, roko, coś, no nie wiem, zobaczymy, co tu utworzymy. Ja mam nadzieję, że z prętem utworzymy tu jakieś muzyczne, nie rock polo, tylko disco porządne polo utworzymy, więc ja mam nadzieję, że tu z pręcikiem, dzisiaj przyjechałem do pręcika, tutaj do chłopaków, więc mam nadzieję, że z nimi coś utworzymy. I co no, oczekujcie, bo czuję, że my podbijemy rynek. Dopiero my tu wjeżdżamy na rejony, więc dziewczyny, wjeżdżamy. Dzisiaj z prętem tutaj dużo myśleliśmy nad tekstem i letnim, i zimowym, bo teraz jest zima, więc było trzeba coś ułożyć, jakiegoś zimowego hita. Mam nadzieję, że on podbije rynek muzyczny nie tylko zimą, ale też i latem. No i latem też utworzyliśmy jakiegoś hita, więc mam nadzieję, że dzisiaj z Pręcikiem dużo pracy było dzisiaj siedzieliśmy u niego w pokoju, myśleliśmy nad scenografią, nad wszystkimi, dał mi nowe stroje, więc marynareczkę miałem z Paryża, z Francji, więc pięknie to się układa, współpraca, no troszkę dzisiaj wydałem, bo 2,5 koła poszło, no ale co się nie robi dla dobrej muzyki, dla pięknego śpiewu i dla dobrej zabawy, więc co, no siano poszło, ale no impreza będzie obfita, już niedługo na scenie. Jestem uczestnikiem programu Chłopacy do wzięcia też już od 4 lat, ale zgłosiłem się tutaj do chłopaków, do Królów Żyta, no bo tutaj też widzę, że fajne są dziewczyny, przyjeżdżają, więc może tu znajdę miłość, może ten program mi pomoże, może nie Polsat, a może Królowie Żyta mi pomogą, więc no zobaczymy, jak się historia potoczy w moim życiu, więc no może tu jest ta wybranka tego życia, więc oglądajcie najnowsze odcinki Królów Żyta, może to będę tu miał swoją wybrankę serca, więc już niebawem. Może to będzie wybranka życia, a może i żyta, więc to będzie taka kobieta. Albo życia, albo żyta, więc zobaczycie widzowie, już niebawem. Ogólnie jak tu przyjechałem na plan i zobaczyłem, co się dzieje, już jestem od rana tutaj na planie i ja mówię, kurczę, co tu tak strzelają, myślałem, że ktoś z wiatr... A tu normalnie Adam z wiatrówki nawala. Mówię, co jest? Mówię, jak ja już jestem w tym Polsacie, widzowie, to nawet w detektywach, Malanowskim, w gliniarzach tego nie ma. A tu normalnie napieprzają, Adam nawala tą wiatrówą, ja mówię, co tu się dzieje? Ogólnie byłem na wielu planach już produkcji, ale co tu się dzieje? Tu Adam strzela z prawdziwej amunicji, operatorzy się kładą, w ogóle wszyscy się kładą, turlają się po ziemi, bo Adam strzela, on jeszcze nie widzi do tego, bo przecież to nie widzi. Strzela jak na ślepo, jak na kaczki w tej grze, co się kiedyś strzelało. Więc powiem wam, że no, tu się dzieje grube rzeczy, jak nie wierzysz, normalnie głowa pełna tego jest. Proponuję Stolarzowi, żeby się odezwał tutaj do Królów Żyta, żeby jakoś nawiązali jakąś współpracę, ale no zobaczymy, czy się odezwie. Ja tam go daję jako jego człowiek, którego tam napędzę i mam nadzieję, że się do Królów Żyta odezwie, więc mam nadzieję, że na współpracę się odezwie do nas.
Dzisiaj do mnie przyjechał znowuż Disco Frodo. No i fajnie jest, no bo jest wiadomo okres zimowy, koncertów nie ma, 2,5 tysiąca wpadło, zarobiło się na młodym, no ale też się musi nauczyć, tak jak ja się uczyłem kiedyś od pana Andreasa, tak on się musi, można powiedzieć, sznytu nauczyć ode mnie. No, jeśli chodzi o pana Andreasa i ten telefon od pani Moniki, no to teraz ja znam Skolima, wychodzi na to, a pan Andreas go nie zna i w ogóle Skolim go nie kojarzy. No a tak pan Andreas mówił, że zna Skolima. No i nie wiem, no muszę się skonfrontować z panem Andreasem i jakoś to wyjaśnić, no. Wiadomo teraz też jak co zimę, pan Andreas telefonów nie odbiera, nie ma go w ogóle, mówi telefon no English, no telefon i nie tego, no poza zasięgiem i nie mogę się dodzwonić do niego, no ale przyjdzie pewnie wiosna, lato i pan Andreas znowu tu podjedzie jakimś dobrym samochodzikiem i znowu będziemy latać po Polsce, a może nawet i teraz coś tam o Ameryce mówił. Zobaczymy. No, staram się tego młodego jakoś tak też wyćwiczyć na jakiegoś takiego, taką gwiazdę, no może coś wyjdzie z niego, no. Jest fajny chłopak, te ruchy fajne, takie kocie Mateuszy, takie też i może coś z niego wyjdzie, no tylko dobrego hita trzeba zrobić. No a teraz wiadomo, no jest na tą egzotykę taką pożądanie. On jest taki fajny, bo jest taki, wiadomo, no niskorosły, teraz się to na to mówi, nie? No i no kto wie, no czas pokaże, jak to Zanek mówi, no. Pozdrawiam Pawła Żukowicza z Tarnowa, no wszystkiego dobrego, Pawełku. Pawły to fajne chłopaki. Pozdrawiam Zdzisie spod Konina. Wszystkiego dobrego dla ciebie, kochana.
Dobra, to co, Pręcik, lecimy.
No trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Trzymaj się.
Cześć!
Dzięki, na razie.
Na razie widzowie, hej!
Hej!